Cześć, witajcie, tutaj Tomek Klocki i dzisiaj będziemy grać sobie w taką fajną Lego grę. Ona jest bardzo fajna, naprawdę, mi się bardzo podoba takie Lego gry mi się bardzo podobają. Będzie jeszcze, może będzie z tego seria, pewnie będzie, ale teraz nie nagrywam bez kamerki, dlatego że z kamerką będę nagrywał później, jak już będzie z tego właśnie seria. No i zaraz będziemy sobie grać, bo zaraz będziemy, no, będziemy grać inaczej, no po prostu nie da się tego inaczej opisać. Po prostu będziemy grać i będziemy jeździć takim autkiem z Lego. Taką mam fajną, muszę tutaj ściszyć multimedia trochę i teraz będę musiał jechać. Patrzcie, jakiego mam fajnego skinka, takiego podobnego do mnie. Jeszcze będzie okazja, żeby go jeszcze bardziej zobaczyć. No i ruszamy. Uwaga, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Paliwo zdobyliśmy, jedziemy, skaczemy nad przepaścią. Oj, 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 oj. Dobra, lecimy dalej. I zaraz stodoła. Nie, nie przewaliliśmy, dobra, mogliśmy przewalić, ale... Oj, wyprzedzili nas, ale jedziemy, jedziemy, jedziemy przez siano, jedziemy przez pole. Ogólnie to jest Gra, że idziemy przez pole i musimy tutaj przejechać przez różną stodołę. I właśnie tutaj mnie wyprzedził. O nie, no oj, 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 trzeba dalej jechać, no. Dobra, jadę dalej, jadę dalej, jadę dalej. Uwaga, oj, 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 oj. No czemu to nic nie widać, no. Naprawdę ciężko. No i jedziemy dalej. Oj, chyba nigdzie nie pojedziemy. <laughs> Dobra, musimy dalej, o, dalej jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. No i nigdzie nie pojechaliśmy. Zaraz to właśnie. No nie, skończyła się gra. O, tutaj widzicie mojego skinka teraz. Fajny, co nie? No tak fajny. Spróbuję go odwzorować z Lego. Może mi się uda. No i będziemy się teraz. Wiecie. No i teraz będzie trzeba już trochę uderzania garnkami pod moim, tam w moim domu. Ja teraz będzie kolejna runda. O, już jestem. Dobra, to będę dalej jadę, dobra. No czemu się moje auto zatrzymuje? Ja tego nie robię, naprawdę widzowie. O dobra, jedziemy dalej. No oj, oj. Już tak szybko dach się rozwalił, już są uszkodzenia w prawdziwej Lego grze. Więc oj, to się rozwala naprawdę jak prawdziwe Lego.
No teraz wygląda jak traktor, taki typowo traktor. O. Jedziemy, jedziemy, jedziemy na wieś. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, nie pojechaliśmy. Teraz nic nie mówię, bo muszę teraz poczekać, aż będzie ten, jak to się nazywa, kolejna runda. Słyszycie mnie? Halo? Halo? Słuchać mnie? Halo? Dobra, chyba mnie słuchać. Okej, no to jedziemy dalej. Oj, oj, oj. On mnie chyba podciął, mi się nie wiem, czy on mnie podciął, czy nie, bo w końcu, nie wiem, piszcie w komentarzach, bo ja nie zauważyłem, czy on mnie podciął, czy nie w końcu. No i jakoś to będzie. Dobra, jedziemy dalej. Wyprzedzamy, wyprzedzamy, wyprzedzamy. O, wyprzedzamy, wyprzedzamy. O, jej. Dobra, tu już nie ma nic komentować chyba. Dobra, no jeszcze parę rund i chyba kończymy na dzisiaj. Nie wiem jeszcze ile rund byśmy tak zrobili mniej więcej. Ale chyba już niedługo kończymy. Jeszcze chyba może z kilka minutek i będzie trzeba kończyć. No i ja czekam już. O, jedziemy. Dobra, jedziemy dalej. Ja tak czasami się zawieszam, bo tak ciężko, nie wiem co mówić po prostu wtedy, więc jakby tutaj teraz nie będę mówił i jak minie ta runda, to wtedy znowu zacznę mówić. No i nie wyszło. Kolejny raz nam nie wyszło. Ciekawe naprawdę, że nam kolejny raz nie wyszło, ale dobra, dalej będziemy się starać i będziemy próbować. Ja tylko chcę powiedzieć, że niedługo będzie już ten, no wiecie chyba, no co już mówiłem. Piszcie w komentarzach, co powiedziałem, bo już <laughs> zapomniałem. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Dobra, udało się, udało się, udało się.
Dobra, będę jeszcze ten. Bo zaraz jak minie ta runda, to już chyba będzie koniec, mi się wydaje. Więc ja teraz nie będę nic mówił, jak minie ta runda, to sobie cały odcinek szybko przewiecie. No i się skończyło, dobre. A jeszcze jedną może rundkę zagram, nie wiem jeszcze. Dobra, jeszcze jedną rundkę i do domu. No to co? Ja czekam, aż będzie ta runda. I uwaga. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy na wycieczkę, jedziemy na wycieczkę, jedziemy na wycieczkę. Oj, nie jedziemy. No, <laughs> jak widać, nigdzie nie pojedziemy chyba. A dobra, tam ważne, że wystartowałem, co nie? Zaraz znowu wejdę na te góry, które... No właśnie, tam już są piekielne góry, na których zawsze umieram. I tu pewnie nie będzie inaczej, będzie nie inaczej. No właśnie mówiłem, uwaga. Spróbuję jeszcze wyjechać. Oj, oj, oj. Już chyba nie mam po co w ogóle jechać. O, no mówiłem. No i co tu dużo mówić. Na dzisiaj to... Nie, czekajcie, nie, coś mi ustawiam. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć.